Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Ugotowani TV. Przygotujemy dzisiaj wytrawne muffiny z dodatkami jak do pizzy i przepysznym, bardzo ładnie ułożonym majonezem czosnkowym. Zapraszam! Na patelni rozpuszczam jedną łyżeczkę masła klarowanego. Śmiało możecie użyć też oleju, ale masło nada takiego fajnego smaku cebuli. Kiedy masło się już rozpuści, dodaję jedną cebulę i jedną paprykę pokrojoną w drobną kostkę. Szklę cały czas je mieszając. Kiedy cebula i papryka są już miękkie, dodaję kurczaka. Jest tutaj jedna pojedyncza pierś z kurczaka, pokrojona w taką drobną kostkę, 1-centymetrową. Smażę to teraz przez chwilę, aż kurczak przestanie być różowy i straci swoją surowość, a później odkładam do przestudzenia. W osobnej misce mieszam wszystkie suche składniki na muffinki. Dodaję 2 i 1/3 szklanki mąki, jedną łyżeczkę tymianku, pół łyżeczki pieprzu cayenne, jedną całą łyżkę opiekanej cebulki, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, jedną łyżeczkę soli, jedną łyżeczkę cukru i jedną całą łyżkę ziół prowansalskich. Wszystko teraz dokładnie mieszam. Do miski dodaję przestudzoną zawartość patelni i przy pomocy widelca mieszam dokładnie tak, aby wszystkie składniki kurczaka i papryki dokładnie obtoczyły się w mące. W osobnym naczyniu mieszam 250 ml jogurtu naturalnego, możecie zamienić na maślankę albo w ostateczności na mleko, 50 ml oleju, 2 całe jajka oraz 2 łyżki keczupu. Mokre składniki wlewam do miski i całość niedbale mieszam. Chodzi o to, żeby mąka dobrze się wymieszała, ale nie należy mieszać zbyt długo, żeby muffinki nie były później twarde i zbite. Piekarnik nagrzewam do 200 stopni Celsjusza, a w tym czasie układam papierowe foremki w formie do muffinek. Jeśli nie macie takich foremek, formę należy wysmarować cienką warstwą oleju. Można użyć też silikonowych foremek. Foremki wykładam do 3/4 wysokości. Napełnione foremki wkładam do piekarnika nagrzanego do 200 stopni i zapiekam od 35 do 45 minut. Warto sprawdzać patyczkiem, bo wszystko zależy od piekarnika. Później muffinki studzę i na wystudzone muffinki nakładam majonez z czosnkiem. Na tą ilość muffinek będziemy potrzebować jakieś 8 łyżek majonezu, do którego ścieramy 2 duże, solidne ząbki czosnku.
Całość mieszam, przekładam do rękawa cukierniczego i fantazyjnie wyciskam na babeczki. Można też majonez podać w osobnych małych miseczkach do maczania babeczek. Muffinki są miękkie i delikatne i naprawdę bardzo smaczne. Świetnie sprawdzą się na przykład na jakiejś domowej imprezie, ale bardzo fajnie pasują też na zabranie ich na piknik. Muffinki można też zabrać z powodzeniem na drugie śniadanie do pracy bądź szkoły, a jeśli odgrzejecie je w mikrofalówce, będą smakowały tak, jakbyście dopiero co wyciągnęli je z piekarnika. Gorąco zachęcam Was do przygotowania przepisu. Jeśli Wam się spodobał, koniecznie dajcie łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku i oczywiście życzę Wam smacznego. Cześć!